Patrycja Markowska po raz pierwszy mówi o rozstaniu Jackiem Kopczynskim. Krytykuje promowanie się na kryzysie. Patrycja Markowska i Jacek Kopczyński byli razem przez niemal 16 lat. Para doczekala się syna, który przyszedł na świat w 2008 roku, a ich związek swego czasu uchodził za udany i godny naśladowania. Jednak w ostatnich miesiącach coraz częściej plotkowano o milosnym kryzysie artystów. Celebrycka para wprost przyznawała, że uczęszcza na terapię i podejmuje próbę ratowania relacji. Pod koniec ubiegłego roku jeden z tygodników doniósł, że ostatnie problemy w związku Markowskiej i Kopczyńskiego prawdopodobnie zważyły na decyzję o ostatecznym rozstaniu. Plotki o zakończeniu związku podsycił sam Jacek, który w grudniu wybrał się na teatralną premierę w towarzystwie tajemniczej brunetki. Jak się okazało, nowa wybranka Kopczyńskiego to Klaudia Kardas, początkująca autorka erotyków. Po fali newsów na temat romansu z byłym partnerem Markowskiej Kardas potwierdziła, że spotyka się z 51-latkiem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Patrycja Markowska raczej nie ma w zwyczaju rozprawiania o życiu prywatnym. Już podczas trwającego kryzysu wolała unikać w mediach uciążliwego tematu. Długo nie komentowała też rozstania z Kopczyńskim. Piosenkarka zdecydowała się jednak przerwać milczenie. Rozmawiając z reporterka Jastrząb Post podczas gali bestsellery Empiku 2022, autorka hitu Świat się pomylił została zapytana, czy rozstanie z Jackiem zainspirowało ją do napisania jakiegoś nowego utworu. Nigdy nie robię tego tak, że planuję zrobić piosenkę o danej sytuacji. Bardziej. Jak słyszę muzykę, to to mnie inspiruje do tego, żeby przelać emocje na papier, oznajmiła Patrycja. Patrycja Markowska o trendzie pokazywania nagich piersi, wszystko w ramach rozsadku. W parku nie będziemy chodzili bez stanika, wideo. Wokalistka zauważyła, że śpiewanie o rozstaniach stało się ostatnio wyjątkowo modne. Między innymi za sprawę Miley Cyrus i Shakiry. Przyznała jednak, że sama nie jest fanka promowania twórczości prywatnymi historiami. Patrzę, jakim to się stało teraz modnym zabiegiem, że na przykład Miley Cyrus i Shakira robią z tego show. Ja mam kompletnie inną osobowość. My z Jackiem nie mówimy o rozstaniu. To, że to nie jest na forum, jest dla mnie wielka wartością. W świecie wiele rzeczy się teraz sprzedaje, tłumaczyła. Markowska przyznała, że gdyby chciała, to strategia marketingowa dla albumu Wilczy Pet mogłaby oprzeć na jej rozterkach życiowych i problemach.
które zbiegły się w czasie z premiera płyty. Zaznaczyła jednak, że zarówno jej, jak i Kopczyńskiemu zależało na utrzymaniu przez pewien czas rozstania w tajemnicy i za to się szanuje. Reporterka Jastrząb Post zapytała na koniec artystkę o to, jak czuje się w roli singielki. Na razie średnio. Ja przeżywam długo pewne rzeczy i pewnie sporo czasu minie, zanim te skrzydła odrosna, odpowiedziała gorzko Markowska. Spodziewaliście się takich wywadzonych odpowiedzi?